Wiersz dla Ojca Świętego Jana Pawła drugiego od grupy motocyklowej AIOŁA G M z Iłowa na urodziny dla Jana Pawła. Urodzony chłopak w maju, w Wadowicach w domu wiary, tato, mama, siostra z bratem pomagali jemu czasem. Trudne chłopak miał dzieciństwo, nieraz czegoś brakowało, lecz z miłości i honoru serce dziecka aż kipiało. Skoczny, szybki, rezolutny, Lolek biega sam po rynku. Do komunii się szykuje, nagle mama zachoruje. I zostawia chłopców samych. Brat lekarzem praktykuje, tato żołnierz zawodowy. Skromnie żyją trzej mężczyźni. Do kościoła spacerują. Jest im ciężko, trudne czasy. Znów choroba się zjawiła, brat odchodzi, czyja wina? Zaraz będzie bierzmowanie. Kto mu daje? Sam Sapieha. Nasz kardynał ksiądz niezłomny był obrońcą polskiej wiary, bronił Polski i narodu, negocjował z agresorem. To od niego Ojciec Święty nabył swoje zaufanie. Idzie wojna, on w Krakowie, już studiuje, mundur dają, żwawym krokiem defiluje. Nawet musztry się nie boi. Razem z tatą wojsko polskie hen pod Lwowem poszukuje. Tu Rosjanie atakują, ojczyzna klęka na kolana. U Karola wielka zmiana, z robotnika awansuje. Tato odszedł na niebiosa. Lolek pisze, recytuje, wojna szaleje, są ofiary. Potrącony cudem wstaje, wie co robi, konspiruje. Wojtyła księdzem zostaje. Ma też wsparcie u Sapiehy, Rzym mu daje, tam studiuje. Będzie święty i raniony, ojciec Pioto wyrokuje. Dzisiaj patrzę, Ojcze Święty, jakie życie miałeś całe, co zrobiłeś, jak kochałeś, jaki przykład ludziom dałeś. Jeśli mogę podziękować, chciałbym w życiu tak stosować. Zacytuję, Ojcze, Ciebie, spójrz na ziemię, jesteś w niebie. Modlę się za brata, który zadał mi co cios i szczerze mu przebaczam. Jan Paweł drugi. Były to, był to wiersz dla Ojca Świętego Jana Pawła drugiego od grupy motocyklowej AIOŁA G M z Iłowa. Dziękuję.